Państwa, to się stało. Mamy nową aktualizację w Brawl Stars. Witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Miłosz. I słuchajcie, na początku zostawcie łapeczkę w górę i subika. Zapraszam was w tym momencie do wielkiej analizy ostatniego Brawl Talka na oficjalnej stronie Brawl Stars. Zatem, moi drodzy Państwo, rozpoczynamy. To Brawl Gadka, dziwny amorek z bagien, zabójcza gwiazda K-popu, yy, przybrania z piasków czasu, czyli prawdopodobnie nowego trybu, przybrania na rank na rok, nowy tryb rankingowy z nowym stardropem, nowy tryb solowy hiperdoładowania i nie tylko. Yy, aha, <laughs> dziwne skiny jakieś. Dobra, to przemijamy, bo tutaj mamy intro jakieś, czy coś takiego. Lecimy na Brawl Gadkę. Czy jest coś, co wszyscy, kochają wszyscy? Komary. <laughs> Co się okazuje, komary. No i proszę Państwa, mamy pierwszego zadymiarza. Jest nim Angelo. Pierwszy zadymiarz, który dołączy w nowej aktualizacji. Będzie on epicki, jak już widzimy. I yy, opis. Ten zadymiarz mieszka w... Yy, co tam pisało? Chwila, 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 bo ja, ja wolę sobie to przeczytać. Ten zadymiarz mieszka w bagiennym tunelu miłości w, w parku Star. I uwielbia plotkować o zadymiarzach, aby prowokować ich do walki. Angelo to strzelec wyborowy, a im dłużej będziesz celować, damage? Coś takiego? Tym, tak, potężnie ja zaatakuję, tak myślałem. Angelo y, unosi się nad wodą jak komar, czyli tak samo jak y, Eevee. Wykonując super atak, Angelo przywołuje część bagna, raniąc wszystkich wrogów, którzy się w nim znajdą. Bagno wzmacnia także atak Angela. O, to, to jest ciekawe akurat. Jego strzały zostają zatrute i zadają obrażenia rozłożone w czasie. Czyli zatrucie tak jak ma Willow, tak jak ma Kruk, co nie? Tylko że tutaj jak użyjesz super ataku, to dopiero wtedy zatruwają jego strzały. Angelo to epicki zadymiarz, a za dwadzieścia dziewięć klejnotów y, y, można kupić y, skina jakiegoś. A, Elfa Angelo. Ale powiem szczerze, że ten y, Elf Angelo to jakiś nie za ciekawy, powiem wam szczerze. Jakby mnie nie interesuje za bardzo. A ktoś, kogo przyjemnie, przyjemnie się słucha? Co? A Melodię! To jest druga postać w aktualizacji. Ona się w marcu pojawi. Czy Angelo też się w marcu pojawi? Tego nie wiemy jeszcze. Mm, popularna artystka karaoke w, z parku Star miewa wahania nastroju. Czasami jest słodka i delikatna jak róża, a czasami ostra jak jej kolce. Yy, zabójczyni wyposażona w dalekosiężny atak, który zadaje umiarkowane obrażenia. Ale źródłem jej prawdziwej siły są krążące w... Aha! To ja już wiem, o co z nimi chodzi, że on, mm, tutaj pewnie chodzi o to, yy, że za to, że yy, trafi przeciwnika, to ładuje się jedna z tych nut, a po styknięciu z innym zadymiarzem yy, tak samo zadaje obrażenia, co zostało właśnie pokazane na tym filmie.
Yy, Trzy nuty mie- można mieć na, maksymalnie, po, po pewnym czasie znikają, a super atak yy, to sprint, który można wykonać trzykrotnie. Czyli z jednego ulta macie trzy sprinty. Coś, coś takiego. Mm. Czyli inaczej mówiąc, ona wbiega we wrogów i pewnie też zadaje obrażenia tym. Yy, nordyckie przebranie jeszcze otrzymała. Yy, I teraz dalej. Nowe hiperdoładowania jest! No i yy, ja tu stawiałem, że Cordelius i El Primo dostałem, no ale nie wiem, kto jeszcze. Cordelius już pierwsze zgadłem. Yy, chociaż mi się wydaje, że El Primo chyba też dostanie. Widzicie, Cordelius spowalnia. Buzz dostanie, o proszę. Yy, Buzz z aktywnym hiperdoładowaniem może ciągle używać super atak. Dobra, ja będę grać Buzzem, proszę państwa. Odblokuję yy, do Buzza ten. Yy, odblokuję do Buzza hiperdoładowanie, albo kupię, albo coś innego, albo trafię. No to ja po prostu będę nim grać cały czas. Na, na trzydziestą rangę się nim yy, może da radę dostać nawet. El Primo, czyli to, co ja mówiłem, przyciąga wrogów zamiast y, ich odpychać. Atak Belle skupia się na jej celu teraz. Yy, I jeszcze kiełek, yy, który zadaje obrażenia. Yy, aha, jak się yy, przeciwnik zbliży do jego ulta, do yy, jego ściany tej roślinnej takiej. Yy, jeszcze Bibi dostanie. Jej guma dzieli się na pół, gdy trafi w cel. O, proszę. I wydarzenie wyzwolenie hiperdoładowania, czyli po prostu chodzi o to, żeby, jeśli nie wiecie, to dwadzieścia razy trzeba użyć hiperdoładowania w starciu. Mm, oczywiście na jedną gierkę tego nie da rady zrobić. No i darmowe y, losowe hiperdoładowanie się dostanie. Wydarzenie rozpocznie się zaraz po wprowadzeniu aktualizacji, czyli y, chyba tak jak karnet zadymiarski, czyli od pierwszego marca, tak mi się wydaje. Potrwa tylko kilka dni. No i nowy sezon będzie się nazywać właśnie Piaski Czasu. Tak jak już przed chwilą wspomniałem, pojawi się w marcu. Wow! I będziemy mieć nowe skiny właśnie z okazji tego nowego eventu. Tancerka Shelly między innymi atakuje lampą? No nie, a nieźle. Yy, przebranie z karnetu zadymiarskiego, dwie odmiany kolorystyczne. Błękitna tancerka i pomarańczowa tancerka Shelly. Kolejny skin, dynastyczny Mike. Mm. Klejnotami we wrogów rzuca. Złodziej Edgar. O, to jest bardzo fajny skin, naprawdę bardzo fajny. Set Genie i za trzysta gemów legendarny skin to będzie Pustynny Skorpion Chuck. Nieźle. Specjalne odznaki, zdjęcie profilowe, głos nawet, o proszę, i efekt eliminacji. Line Friends i tutaj kolejne skiny, yy, nie tylko yy, yy, skiny, jeśli chodzi o sezon. Funka Colette, tutaj Line Friends Koni, Rakietowy Brown, czyli Brock, tutaj chodzi z misiem Brownem. I jeszcze yy, Yy, balo, balonowy Sally, tak to można powiedzieć, balonowy Sally. Yy, więcej boskich przebrań. Yy, z... O, proszę, inna mitologia. Co to za młot? Ojoł, nieźle. Prze przebrania na Ragnarok, Ragnarok, Boże. Fenrir Bass. Hmm, chyba odmiany kolorystyczne. Tak, jeszcze ma Eldra, Fenira Bassa i, Mo i tego Skaga, czy jak to się tam czyta. Loki Chester, bardzo fajny skin, pasuje do niego. Odin Corde... O kurde, ale Cordelius bardzo fajny yy, ma ten. Bardzo ładny ma skin. Nie wiem, ile będzie kosztować, ale chętnie go kupię, bo mam dużo gemów na koncie. Skedi Jesse. No akurat tutaj yy, nie za ciekawe, ale Sif Melody yy, to jest skin właśnie, który mówiłem wcześniej, co nie? I jeszcze Thor Bibi, po, bogini gromów. A to dla, do tego należał ten młot z filmu yy, ten w, na oficjalnej stronie Brawl Starsa jeszcze, o, który mówi, co może się pojawić w grze. Nieźle, za, dwie, za trzysta gemów, o kurde. Co tu jeszcze mamy? Mecha skiny, dwa nowe, Mecha Leon. On będzie mieć odmiany, odmiany kolorystyczne, to akurat tak myślałem. Mm, Radiant i ten promienisty i ciemny. Mecha Colt też będzie mieć? On chyba też dostanie odmiany kolorystyczne, tak mi się wydaje. Yy... A, bo to Supercell Make, czyli tam yy, najwięcej głosów zdobył. Wzorowy i Renegat Mecha Colt. Nie wierzę! Co to są za skiny? Squeak, El Primo, Kupa Spike? Co? Aha! Miotacz Fang, ale to jest akurat ładny skin, bo samo słowo miotacz to akurat mi się kojarzy z Fangiem, gdzie on tak podjeżdża do tych yy, przeciwników. Piskliwa nuta. Ten skin już jest w grze za trzydzieści gemów, ale ja nie kupuję, bo to jest rzadki skin, więc... Co? Yy... Aha. Czy on naprawdę, jego ult to jest toaleta? <laughs> Powiem szczerze, <laughs> te skiny chyba coraz głupsze są w tej grze. Boże, skupa Spike. Najbardziej <clears throat> wiadomo jakie. Primo... Y, El Primo y, rekinek, super. No i mamy tutaj nowy tryb solowy. O proszę, ucieczka z trofeum się nazywa. No i yy, jak to będzie wyglądać? Rywalizuje dziesięciu graczy tak jak w normalnym starciu. Aby zdobyć puchary w tym trybie, trzeba zebrać je podczas meczu, eliminując graczy i boty, albo pozostając na placu boju jako ostatni. Po wyeliminowaniu pięciu graczy na mapie aktywują się portale, więc będzie można uciec z pola bitwy, zabierając ze sobą wszystkie zdobyte puchary. Oczywiście, jeśli macie pewność, że nie zginiecie, no to możecie być sobie dalej w grze, co nie? Może jeszcze zabijecie kogoś. Portal nie działa jednak natychmiastowo, no to wiadomo, trzeba tutaj trochę poczekać, zanim się on aktywuje, także musicie być czujni, żeby nikt was nie zaatakował, jak będziecie przy portalu stać. Jeśli gracz ginie, traci wszystkie puchary. Yy...
Nie dać się zabić. Yy, no i może zebrać wszystkie puchary yy, swojego przeciwnika. A i nie ma tych chmur trucizny, jeszcze chciałem wam powiedzieć. Nie ma tych chmur trucizny, tych zielonych, bo yy, ten, bo portale są na, yy, nawet na krańcach mapy będą się znajdować, żeby z każdego punktu na mapie można było z rozgrywki uciec po prostu. Wszyscy przegrywają? Jeśli nikt nie ucieknie, o kurde, no nieźle. Ucieczka z trofeum będzie dostępna od początku sezonu Piaski Czasu, czyli wtedy, kiedy y, będzie y, karnet zadymiarski również Piaski Czasu. Dobra, lecimy z kolejnym. Y, Liga Mocy jest martwa, to prawda. Mecze rankingowe dalej są. Y, nowe rozgrywki w trybie rankingowym Of- oferują więcej satysfakcji, nagród, zabawy. Chwila, co tu piszę? Na start można wybrać tylko zadymiarzy o poziomie mocy dziewięć <laughs> lub wyższym, więc nie powinno się spotkać zbyt wielu randomowych leszczy, Boże. Od poziomu brąza do złota. Mecze będą rozgrywane... Kurde, nie zdążyłem. Chwila, jeszcze raz. Ale pamiętajcie, tylko dziewiąta poziom, dziewiąty poziom mocy i więcej. Od poziomu brązu do złota mecze będą rozgrywane do jednej wygranej bez fazy blokowania. Podobnie jak Mega Świnia. Dobra. To jest ciekawe. Będzie to sprzyjać graczom, którzy chcą rozpocząć grę w tym trybie. Między diamentem a mistrzem wracamy do znanego formatu. Najlepszy z trzech z fazą blokowania. Poziom diamentowy może osiągnąć tylko gracz z co najmniej dwunastoma zadymiarzami o poziomie mocy dziewięć lub wyżej. Kurde, ale powiem wam szczerze, że naprawdę jest ciekawie, bo z tego co ja wiem, bo dzisiaj już byłem w grze, chyba za cztery dni się rozpoczyna pierwszy sezon właśnie tych, tego trybu rankingowego. No i powiem szczerze, że naprawdę bardzo warto grać. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Tylko kurczę, najgorsze jest to, że ta ranga wam później spada. Oni od samego początku będziecie musieli chyba ją yy, po prostu, no jakby to powiedzieć, yy, że będziecie mogli po prostu tą yy, rangę, będziecie musieli tą rangę jeszcze raz wbijać, że tak to powiem. Yy, I teraz można grać solo we dwójkę lub trzyosobowej drużynie, to też jest ważne, czyli usunęli solo lub drużyna. Jeśli zdarzy się grać na solo przeciwko drużynie, funkcja łączenia graczy przystosuje się i zadba o bardziej uczciwą rozgrywkę. No i gracz teraz będzie widzieć, ile punktów zdobędzie lub ile straci, zależy od wygranej lub przegranej. Co tam mamy dalej? Ranga rankingowa będzie resetowana od, to co powiedziałem, będzie resetowana od początku yy, każdego sezonu. Yy, I jeszcze... Yy, co tutaj mamy jeszcze? Dostaną je y, tylko uczestnicy trybu rankingowego. I stardropy będą jeszcze, stardropiki, czyli y, bardzo fajne nagrody moim zdaniem.
Nowy tryb, yy, tryb rankingowy zmieni rozgrywkę, dodajemy nowe modyfikatory będą. Yy, Wyobrażam, <laughs> wyobrażam sobie pierwszą reakcję, ale to jest tryb rywalizacji przecież, no tak. Yy, modyfikatory w trybie rankingowym będą dotyczyć, dotyczyć obu drużyn. Aha, no dobra, czyli powiedzmy, że mm, będziemy mieli na przykład yy, coś takiego. Yy, mamy na przykład mapę knockout, powiedzmy, i mm, jest taki modyfik- modyfikator jak Wielki Przyjaciel, czyli yy, zależy od zadymiarza, który ma najwyższy, najwyżej, najwięcej punktów życia, to tyle punktów życia ma yy, cał, yy, cały jego team, ale tak samo jest yy, w drugiej drużynie. Zobaczmy, co mamy dalej. Yy, modyfikatory yy, to szybki ogień, gdy atak trafi w cel, przeładujesz amunicję, oto fajne. Odliczanie do wybuchu, czyli stopniowo niszczy otoczenie. I Wielki Przyjaciel, czyli to, co ja teraz powiedziałem, równe punkty życia. Może rozgrywka będzie bardziej ciekawa. Wyobraźcie sobie, yy, macie takiego właśnie Franka na przykład na mapie jak tutaj. Yy, I na przykład, yy, kurde.